Don't Starve, czyli gra survivalowo-sandboxowa, w której naszym głównym celem jest nie umrzeć z głodu. Jednak co czai się w ciemnościach? Czego nie widzimy na pierwszy rzut oka? Twórcy gry uraczyli nas wieloma łamigłówkami, których rozwiązanie doprowadza nas do ciekawych informacji dotyczących postaci występujących w grze, jak i samego świata gry. Chciałbym powiedzieć wam, jak powstał ten świat i jak trafili do niego jego bohaterowie. Miłego słuchania. W dzisiejszym odcinku Don't Starve Lore dowiemy się nieco o Warlim, o jego przeszłości oraz postaramy się ustalić, w jaki sposób trafi do Constant. Zapraszam. By zachować chronologię, na początku omówię animację, w której to widzimy starszą kobietę bujającą się na krześle. Świat wokół niej jest szary i rozmazany. Po chwili do pomieszczenia wchodzi Warly z torbą pełną zakupów. Kobieta pozostaje jednak tym niewzruszona, a gdy Warly próbuje się z nią przywitać, odrzuca jego rękę. Jej świat nabiera lekkich barw dopiero gdy Warly włącza muzykę w gramofonie ML77 firmy Voxola. W kolejnych kadrach widzimy naszego kucharza w środowisku naturalnym. Przyrządza on bowiem posiłek dla kobiety. Zapachy z kuchni docierają do niej, przez co świat nabiera ponownie kolorów. Jednak pełnię barw zyskuje dopiero, gdy Warly karmi staruszkę. Kim jest starsza pani w bujanym krześle? Na ścianach domu wisi mnóstwo zdjęć, na których znajduje się Warly wraz z rodziną. Widzimy, że od małego był zapalonym kucharzem, jak i wędkarzem. Jednak co ważniejsze, znajdują się tam również zdjęcia jego rodziców, z ich ślubu, po narodzinach Warly'ego oraz z dorosłym już Warlym. Jest to ta sama kobieta, którą widzimy w animacji, czyli Angeline, mama Warly'ego. Według opisu shorta Angeline cierpi na demencję lub Alzheimera i tylko jej ulubione dania są w stanie przywrócić jej pamięć, choć na kilka chwil. Dlatego też jej świat nabiera kolorów, gdy jej syn karmi ją zupą. Niestety tylko na moment. Zaniki pamięci potwierdza również kwestia Warly'ego na temat kodeksu Umbra. Pod koniec animacji widzimy znajome nam już zachowanie gramofonu i zniknięcie Warly'ego. Wiemy od dawna, że to Maxwell korzystał z niego do komunikacji ze światem realnym i najpewniej w ten sposób porwał Warly'ego. Możliwe, że tak jak innym survivalistom, Maxwell obiecał coś Warly'emu. Być może było to przywrócenie pamięci jego matki. W tym momencie przejdziemy do mojej teorii dotyczącej tego, gdzie przebywał Warly pomiędzy wydarzeniami z animacji a jego pojawieniem się na brzegach Constant. Naszego kucharza poznajemy w dodatku Shipwrecked, który osadzony jest w tropikalnym piekle, czyli wymiarze stworzonym przez Maxwella za jego panowania na cienistym tronie. Z animacji wiemy również, że Warly został wciągnięty do świata gry za panowania Maxwella i najpewniej przebywał w wymiarze Shipwrecked aż do przejęcia tronu przez Charlie. Jednak w jaki sposób wydostał się z tropików? Myślę, że pozwoliło mu na to stworzenie przez Maxwella i Wilsona portalu łączącego wymiary wszystkich survivalistów. Portal ten w założeniu wcześniej wymienionej dwójki miał być dla nich drogą ucieczki, jednak musimy pamiętać, że Maxwell nie do końca potrafi korzystać z kodeksu Umbra, dlatego też portal miał inne działanie. Możliwe, że przez niedokładność Maxwella jedno z takich wrót pojawiło się w wymiarze Warly'ego i nasz kucharz je przekroczył.
Nie pojawił się on jednak w Constant, co może być skutkiem przekształcenia portalu przez Charlie dokładnie kilka chwil po tym, jak przekroczyli go survivaliści. Gdzie w takim razie trafił Warly? Podczas wydarzeń w Gorge Koza Mumsy wspomina o kimś podobnym do survivalistów, kto już kiedyś pojawi się w tym wymiarze. Uważam, że wspomnianą osobą był Warly, bo kto inny niż utalentowany kucharz byłby w stanie w pojedynkę stawić czoło wygłodniałemu gnołowi. Mamy na to wiele potwierdzeń, jak grafikę promującą pojawienie się Warly'ego, na której to znajduje się w Gorge, to, że ma skina z kolekcji Victorian przypisanej temu eventowi oraz to, że pojawiając się w Constant ma przy sobie ziemniak i dwie sztuki czosnku, które najpewniej zabrał ze sobą z wymiaru Gorge. Myślę, że niedokładnie zrobiony przez Maxwella Wilsona oraz później zmieniony przez Charlie Portal mógł namieszać w podróży Warly'ego, przez co trafił do wymiaru starożytnego bagna. Prawie na pewno wiemy, że Warly nie opuścił Gorge poprzez antyczną bramę. Gdyby tak było, najpewniej Mumsy i Billy podążyliby za nim. Myślę, że opierając się na swoim doświadczeniu w żegludze zdobytym podczas pracy jako rybak, Warly zdecydował się wypłynąć na wzburzone wody otaczające starożytne bagno. Jak sami twórcy potwierdzili, prawdopodobnie półprzytomny Warly dobił do Constant na statku, gdzie pozostali survivaliści pomogli mu dojść do siebie. Mam nadzieję, że nadchodzący cinematic aktualizacji Turn of Tides wiele wyjaśni i potwierdzi moje teorie z ostatnich odcinków lore, ponieważ od niedawna Klei daje nam jedynie szczątkowe informacje o historii świata gry, przez co sami musimy doszukiwać się wielu powiązań, a jako ludzie możemy się mylić. Jeśli okaże się, że nie miałem racji w moich teoriach, to postaram się to naprostować w kolejnych odcinkach. Co więcej przyniesie nam upadek księżyca na wody Constant? Kim jest Lucy? Dlaczego Woody zmienia się w bobrołaka i dlaczego nienawidzi ptaków? O tym i o wielu innych dowiecie się w kolejnych odcinkach Don't Starve Lore. Hej, tu QrChuck. Jeśli spodobał Ci się film, to daj łapę w górę i napisz adekwatny komentarz. Włożyłem w ten film sporo pracy i czasu, więc jeśli znasz kogoś, kogo ten film mógłby zainteresować, to prześlij go dalej. Byłoby miło, gdyby osoby, które lubią grać w Don't Starve, dowiedziały się nieco o historii tej gry. Do usłyszenia.